Cześć, z tej strony Adi, witam w kolejnym filmiku, a dzisiaj mamy PlayStation 5 z dość typową usterką, czyli uszkodzone mechanicznie HDMI. Tak więc postaramy się je naprawić, przy okazji zobaczymy, jak to w środku wygląda, czy przypadkiem nie jest utleniony ciekły metal na radiatorze, także zabieramy się do pracy. No widać, że konsola już swoje przepracowała, także przed naprawą trzeba będzie ją chociaż trochę przedmuchać, żeby jakoś się w miarę komfortowo pracowało. Jak widzicie, tutaj nie ma już ciekłego metalu. Oczywiście kwalifikuje się to do wyczyszczenia i nałożenia ponownie bądź to ciekłego metalu, bądź niektórzy sobie życzą, żeby zmienić na plaster Honeywella. No i tutaj mamy uszkodzone HDMI, także będziemy w dniu dzisiejszym je wymieniać, zwracając uwagę na to, żeby przy okazji nie uszkodzić ani nie zdjąć elementów SMD znajdujących się bezpośrednio z tyłu za gniazdem.
A tak wygląda samo utlenienie radiatora od konsoli przez ciekły metal. Także to wszystko jest do wyczyszczenia i do nałożenia ciekłego metalu na nowo lub, tak jak wspomniałem wcześniej, plastra Honey Yellow. No a my tymczasem zabezpieczymy sobie procesor, żeby nie uwalić wszędzie tutaj ciekłym metalem i możemy powoli zabierać się za wymianę HDMI. Gniazdo HDMI już wymienione. Niestety ucięło mi część filmu, w którym lutowałem nóżki od spodu płyty. Zdarza się. W każdym razie pozostaje nam już tylko wyczyszczenie procesora, wyczyszczenie radiatora, nałożenie ciekłego metalu i złożenie z powrotem konsoli.
No i wszystko jest ok. Także kolejna naprawa skuteczna. Dzięki wszystkim za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, co byście chcieli jeszcze obejrzeć. I do zobaczenia przy następnym filmiku. Cześć!